Selfie hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross, so why? I'm an albatross.
Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście i to jest chyba długo oczekiwana przez was yy, gra E T S dwa, czy odcinek bardziej z tej gry, bo dawno naprawdę nie było. E T S-ika. Dzisiaj powędruję sobie z Kanią znów po Polsce, jak zwykle w moich odcinkach sobie zbiorniki z Łodzi do Gdańska. Wsiadam do, do środka, odpaliłem maszynę i, i może tak przydałoby się jakoś, o, zapali światełka, bieg do przodu i lecimy. Jazda po Polsce to ta moja seria, która naprawdę nie wiem czemu, ale ostatnio tak przerzuciłem się na no, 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 już nawet się zawieszam na <laughs> F S a, że zapomniałem o E T S. Znaczy w ogóle nie miałem chęci jakoś grać w E T S a, no naprawdę wjechałeś mi tak, że nie widzę, muszę przejechać tutaj. Yy, muszę jechać prosto. O, ale zrywa puścić. Widzieliście go? A, też pocisnę. Czegoś tam pewnie ściopłem, ale muszę sobie włączyć lusterka, bo nie widzę w ogóle lusterek. Teraz tak. A, są lustereczka. Są lustereczka animowane, więc jest dobrze. Jedziemy sobie do Gdańska. Więc teraz, żeby tylko naprawdę dobrze jechać, bo może liczę, że straciłem dość porządnie yy, czułość jazdy w E T S-ie. Yy, więc liczę, że nie zrobię jakiejś gafy tutaj. Ale, ale, ale nie mówię, że źle. Gram sam, chłopaki już poszli spać, bo jutro szkoła. No i co? No i na temat live'a. Bo chciałem właśnie poruszyć tego live'a, chociaż też myślałem właśnie, czy nie zrobić coś takiego jak Miki, żebyście jakieś pytania zadawali na odcinki mi, bo byłoby ciekawiej. Bo niekiedy właśnie nie mam co gadać, jak właśnie na takich filmach. I co na temat live'a? Jeżeli wam się spodobał, przez kierunkowskaz, jeżeli wam się spodobał, to bardzo chętnie piszcie komentarze. Muszę szeroką ścią pojechać tutaj. O. Piszcie komentarze, czy wam się podobało, czy nie. No i jak bardzo, nie?
Czy chcecie więcej? Ja będę próbował się jak najbardziej obczajać tego live'a, jak najlepiej go robić. No nie obiecuję, że on nie będzie miał stuprocentowych lagów, bo obiecuję, że jak uda mi się kiedyś wejść do jakiejś gry, to no na pewno będziecie mieli ścinki, bo mam neta, mam no dobrego nawet, tak, bo dziesięć mega to niech jeden by mógł pomarzyć o takim, tak, ale co do live'u mam bardzo mały poziom wysyłania, tak, prędkość wysyłania sygnału ode mnie na internet do was, tak, więc to też będzie mi troszeczkę blokowało z wami, o Jezus, aż mi ścięło, właśnie z wami taki kontakt bez lagów, ale nie wiem, nie jestem pewny w stu procentach, dopiero jak sam wykombinuję, to wtedy po prostu będziecie wiedzieć, więc na razie piszcie, czy chcecie, no i czy wam się to podobało, bo no nie wiem, na pierwszy raz chciałem właśnie walnąć F S A wraz z polecaniem kanałów na YouTube, chociaż na pewno nie pierwszy, nie ostatni będzie polecanie kanałów na YouTube, bo to jest ciekawe właśnie tak wchodzić i oglądać ludzi, a może znajdę naprawdę kogoś ciekawego, który ma super wyświetlenia i bardzo chętnie odwiedzę go. Chociaż właśnie takich młodych youtuberów, którzy dopiero zaczynają, też bardzo miło odwiedzę, nie ma problemu. Widać, że już znak na Gdańsk. Oj Jezus Maria, aż mnie rzuciło, więc trzeba się e, krajową jedynką udać. Prawdopodobnie no, to nie jest jakaś autostrada, bo krajowa jedynka jest autostradą, więc tak średnio bym powiedział. Chyba gdzieś tam obok autostrady nas ciągnie. A wolałbym jechać autostradą. No ale dobra. Więc y, tematy live'ów y, i tych spraw pierdołowatych chyba mamy za sobą. No nie wiem, no jak tam chcecie, tak. Możecie pisać też w komentarzach, na jaki temat chcielibyście, żebym porozmawiał, co byście chcieli ode mnie usłyszeć, może jakieś pytania macie. Aż za bardzo się rozpędziłem na tym łuku. A jak na krajową jedynkę to za bardzo nie wygląda, bo takie łuki nie są nigdzie. Więc jeżeli macie jakieś pytania, chcecie coś się dowiedzieć ode mnie, to nie ma problemu. Yy, walcie do mnie w mur zawsze. Jeżeli naprawdę macie ciekawe pytania, piszcie na Facebooku, ale od razu nie ma coś takiego, że yy, piszecie od razu, tylko przywitajcie się ładnie, oczywiście, kulturalnie i jakoś tak zmotywujcie mnie, żebym mógł do was odpisał, a nie tak wpadniecie jak dziki w paśnik i od razu byście chcieli, żebym ja od razu wam odpowiadał. Jest ktoś kulturalny i bardzo miły, ja bardzo chętnie odpowiadam. Na razie męczyć się będę chyba z tym tirem, chociaż będę chciał jakieś wyścigi porobić jak w Need for Speedzie. <laughs> To jest podwójna ciągła, a gramy realnie, bo realność to podstawa. Yy, więc no na razie tak średnio bym powiedział.
No, na razie to nie mam jak. O! Ja mi się przerywano, ale niebezpieczny zakręt mi się zrobił. Zrobiłem sobie redukcję. Na razie są same łuki, ale za tym łukiem jest długa prosta. I jeżeli tam będzie z górki, to możemy go wziąć. Nie wiem, piszcie coś na temat właśnie E T S a. Kurwa, jeszcze nie. Tu jest jeszcze jeden łuk. A, trochę przehamowałem za bardzo. Ucieknie mi trochę. Ale tu musi być przerywana. Tym łukiem ma być przerywana, kurwa no. Ach, na ślepo wpadłem. Ale nie ma nic. No dawaj, Skaniucha, dawaj, dawaj. O kurwa. Na skrzyżowaniu tak trochę, tak średnio bym powiedział. Więc tak trochę brutalnie się zachowałem, a jeszcze zdążyłem przed podwójną ciągłą. Yy, więc na razie tak, yy, co do kamerki, bo naprawdę możecie się pytać, czemu niekiedy jest kamerka, niekiedy nie ma. Yy, wybrałem, że w to F S A będę nagrywał kamerką, bo tam się dzieje, jest beka i te sprawy. Yy, w C S ie nie będę nagrywał z kamerką, gdyż ponieważ no nic tam ciekawego byście nie zobaczyli, tak, jeżeli gramy sam na siebie, to jestem wpatrzony naprawdę stuprocentowo w monitor, yy, żeby no Miki mnie nie zrobił w balona, czy tak mnie robi tak. Ja do dwudziestej trzeciej prawie, kurde, ciemności zaczynają się robić. Więc C S A sobie odpuściłem. E T S A, jeżeli ta kamerka mi nie skoliduje znowu, bo to jest coś takiego, że niekiedy koliduje zbytnio dźwięk z gry, a dźwięk z kamerki, więc no niestety yy, dlatego niekiedy nie wydaję w, z kamerką filmów, więc E T S A sprawdzę, bo to jest pierwszy odcinek chyba E T S A z kamerką, więc czekajcie, czy się uda. Yy, włączymy sobie, oj, o, długie sobie włączymy, bo tak średnio bym powiedział, tu widzę. Yy, Need for Speeda yy, też yy, nie będę nagrywał z kamerką, bo tam naprawdę mój komputer jest, że jest na skraju wymagań F P S-ów, czyli cudem nagrywam samą grę. Yo. Cudem nagrywam tą grę, że ona naprawdę pociągła mi z nagrywaniem. Że bez lagów gram, to jest cud, a że jeszcze nagrywam bez lagów, to jest cud, bo po prostu mam takie wyrównywane, wyrównaną grę, że, wyrównaną grę, tak zoptymalizowaną grę. Oj, tu muszę skręcić. Więc tu po kolei do piąteczki. Jeszcze się, jeszcze się ciągnie, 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 no trochę nierówno, ale będzie ciągnął. Skania jest wytrwałą bestią.
Nie mam jeszcze, nie mam, trzeba mieć super kierownicę, żeby... Uj. Sorry. Wielkie sorki. Żeby naprawdę tu jakimś cudem dobrze pojechać. A, taka kamerki nie mam. No, trochę jakbym wjeżdżał naprawdę w, teraz, no, już bardziej na A jeden. Właśnie jest taka robiona. Ale to ani węzeł w Strykowie, ani nic. Nie wiem, co to było w ogóle. W ogóle bekowe. Nie wiem, czy ja się dopiero nie wbiłem przypadkiem w Toruniu. Mam jeszcze spory kawałek niby. A tu jest most, niby jakby nad Wisłą, więc trochę jakby Toruń mi tu wyglądał. Mm, więc liczę się z tym, że ciekawie wbiłem. Co tu jest? Gdańsk, Olsztyn, Warszawa. No, to gdzieś koło Torunia się pewnie wbiłem. Toruń, Bydgoszcz. W tych granicach. E, dalej, no, przy Need for Speedzie skończyłem właśnie te tematy. E, więc e, dalej, no G T A, jeżeli dalej jeszcze tam coś będę nagrywał, no myślę, że tam na pewno, no jakiś tam odcinek wam rzucę, to też będzie z kamerką. E, ja jeszcze będę chciał może Haxballa nagrać w tym tygodniu, nie obiecuję. No i to jest na razie tyle z moich gier, no naprawdę na razie nie mam, e, myślę o jakichś simulatorach jeszcze innych. Jeżeli byście chcieli, o, przekroczenie prędkości, Adam, nie wariuj. Ja to tutaj. Więc jeżeli jakiś fajny symulatorek znajdę, to na pewno będziecie go widzieć. No i te live'y, kochane, pamiętajcie, wyhamowałem? Nie, a wyhamowałem. Ach, pięknie to zrobiłeś. Optym-, optymalizacja jest po prostu the best. Luknę sobie jak tam godzina. Nawet, nawet przerwa na lunch. Zatrzymam się tu kulturalnie. Trochę tak dość brutalnie się zatrzymałem. Ale sorry. Muszę to przebić. Serio. Hmm. Tej gadki teraz mi zaschło w gardle. No. Może byś tam mi teraz zapalił kulturalnie. O, teraz jak zwykle. Mi ktoś od razu wyskoczył. Więc jedziemy dalej. Yy, godzina czterdzieści trzy minuty przede mną jeszcze drogi, licząc to ponad sto kilometrów. Więc no dość No jak na tira to nawet dość dobrze liczy nam. E, więc jest dobrze. Więc e, jedziemy. Co tam ciekawego jeszcze możemy powiedzieć? No jak mówiłem, w komentarzach podstawa. Jeżeli macie pytania, to piszcie. Jeżeli e, no, chcesz, chcecie, żebym o czymś porozmawiał z wami, to też piszcie. I co? No i, no i tyle. No, komentujcie, łapkujcie, subujcie, e, klikajcie reflinki w filmie, bo to mi dużo daje i wy będziecie mogli oglądać coraz lepsze filmiki, a może niekiedy nawet jakieś nowe gierki może się trafią, ale na razie, żeby były nowe gierki, musi być no troszeczkę ulepszona karta graficzna, a tego mi brakuje w moim pięknym komputerze. Więc no co, no to wszystko zależy tylko od was, a to naprawdę tak mało, tak malutko, tyle, tyle to. Dla mnie tyle, dla was tyle, więc to jest właśnie to. Możecie dla mnie zrobić tak dużo za taką małą cenę. Więc yy, co, co, o czym dalej? Mówiłem już o Haxballu. Yy, no i tyle na razie moich gier. O Jezus Maria. Nie wiem, jeżeli co do E T S, jeżeli macie jakieś, nie wiem, e, wspomnienia, coś związane z tirami, mów, mówcie, opowiadajcie. Ja pierdolę, ale ja tu jadę tym, że naprawdę masakra. Więc opowiadajcie o swoich wspomnieniach z tirami, jakie macie najlepsze. O, coś jedzie nawet, tutaj muszę wyłączyć długie, żeby go nie razić. Żebym mógł... O, wtedy nawet przytoczę wątek właśnie w E T S-ie, jeżeli ktoś na przykład będzie miał coś ciekawego, tak, jakie najbardziej lubi marki właśnie tirów, co mu się najbardziej podoba w danym tirze, tak, no, no, no. Czym się różni jedno od drugiego, no. Wszystko, co powiecie, na pewno bardzo chętnie sprawdzę. Więc yy, będę... Jeszcze jest luty. Teraz wyszła nowa wersja, yy, dodatek do takiej, dodatek do ciężarówek, więc będę chciał go sprawdzić. Też coś podobne do Euro Trucka, ale trochę inna wersja. Kurwa, jeżdżę po całym drodze, no kurwa, autostrada moja. Trochę go porażę, ale na łuku ja chuja widzę. Nie lubię jeździć nocą jeszcze. Tu coś jest zaraz, czyżby więcej dróg się zrobiło? Bo tam tak szybko jechałem, no nie zauważyłem. A nie, tu jest, no tak, jest więcej dróg, ale jest kolejna bramka. Na jedynce nie ma bramek. Jechałem ostatnio. Znaczy do... Tam dalej to może i są. Od Torunia do Gdańska. Do Torunia do Gdańska są. Widać, że to minąłem Toruń. Ej, zmieniamy biegi. Szybciutko, szybciutko, come on, biegi. O.
Osama B. Więc tyle. Yy, <clears throat> no. Rozgadałem się prawie, że aż mnie zatkało. Właśnie na singlu to właśnie na takich singlowych no, grach nie mam o czym pogadać, bo przeważnie właśnie gram sam. Kurde, patrz, chyba jednak nie wyprzedzę go, więc będę musiał zjechać. No i tak tu jest zjazd, więc, więc muszę zjechać, więc właśnie nie ma właśnie o czym pogadać. Więc najlepiej właśnie jakbyście pisali mi właśnie coś na Facebooku, o czym pogadać. Yy, właśnie w komentarzach pod filmem. To też mi się przyda. Ustąp pierwszeństwa. Ale nikt nie jedzie. A, śliczniutko to pojechałem. Długie od ran na wstępie. Przygwoździć trzeba porządnie silnik, bo tu idzie górka, więc trochę pocierpi nam. Yy, ogólnie niby prawdopodobieństwo tego już jest takie, że ja już prawie dojeżdżam do celu. Więc niby tu Olsztyn, tu Gdańsk. Więc super, cieszy mnie to ogromnie i niezmiernie. Wiem, sorry, mam długie, wybacz, ale czuję się bezpieczniej, jak jadę na długich. A ciebie i tak to nie raziło, więc nie pitol mi tu głupot. Nie wiem, czy tam ze mną ktoś nie jedzie. Chyba ze mną ktoś frunie. Mm, oj, wybacz. O, tak się właśnie kończą zabawy. Yy, wyłączaniem, włączaniem, włączaniem długich. Ale jestem już na dro- na niby głównej drodze Gdańska, więc niby daleko już nie jest. Nie, nie, przydałaby się właśnie taka kierownica, która... O, odkryto miasto Gdańsk. Która właśnie ładnie, płynnie by działała. To to tak. Nie widzi ile skręcić, jak skręcić, to i tak krzywo jeździ, więc tak tak średnio bym powiedział, a ja my tu chyba skręcamy na tym skrzyżowaniu, kur... No, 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 no. O, żeś. Właśnie najlepsze to są te zmienianie manualna skrzynia biegów. Właśnie takiej używam. Jadę na automacie. Jakoś ostatnimi czasy nauczyłem się grać właśnie na yy, takim, no półautomat bardziej niż manual, bo nie mam sprzęgła, więc uuu, wyhamowałem. Więc jesteśmy w Gdańsku, przejechaliśmy prawie pół Polski.
I, i, i już jesteśmy prawie w, na miejscu. I żółty, ach, przefrunął mi tutaj. Ciekawa jaka rejestracja była. Ale ten dźwięk, nie wiem czy słyszycie, ale pewnie słyszycie właśnie dźwięki z gry. Więc ładnie Scania ciągnie i nie wiem, W G C C chyba, tak? Tu mam właśnie. Tutaj gościu. A nie wiem, to jest wę-, węższe. Powolutku, bez pośpiechu. Będziemy dojeżdżać do miejsca rozładunku. Zrobimy taką zawijkę. I czekajcie, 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 czekajcie. Ja lubię tak właśnie taką zawijkę robić. O, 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 właśnie, właśnie. Właśnie, niech to tak ładnie wyrówna. No dobra, nie będę się teraz bawił, bo mam źle ustawioną kierownicę do parkowania tyłem, więc o, ona bardzo powoli te koła bym się załamał. Ale no to, to, to jest dobre do jazdy, ale już to do, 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 do właśnie parkowania tak średnio bym powiedział. Ogólnie nawet ładny, nawet ładny widoczek. Skaniuchny. Dobra, więc co? Dziękuję za obejrzenie T S A, liczę, że wam się spodobało i na pewno yy, będziecie chcieli więcej. To jest podstawa, więc klikajcie, subujcie, łapkujcie, komentujcie i czekajcie na więcej. Na razie, cześć, bo mi Scania ucieka, pa pa. <laughs>